Super. Tylko nie mlaskaj, proszę cię, nie usłyszeliście to? Doświadczyłem też już niefajnych komentarzy. Nie wiem, co ma oznaczać. Poszli do gminy upomnieć się, dlaczego kosze na śmieci nie są systematycznie sprzątane. Jeździ tutaj policja, jeżdżą bardzo powoli, wszystkich obserwują. Ej, nie jest źle. No to sprawdzamy, jak wygląda pogoda za oknem. Chyba nie jest źle. Chyba nie jest źle. Dobra, trzeba pościelać łóżko. Pościelane, to teraz idziemy się ogarniać. Czyli trzeba tu trochę posprzątać, bo jest grubo. Słuchajcie, codziennie rano jeździ tutaj pan po plaży. Raz na jakiś czas kupuję u niego takie ciasteczko albo chleb, bo mają i ciastka, i chleb. Takie ciasteczko kosztuje 1,5 euro, bochenek chleba kosztuje 2,5 euro. Już ugryzłem, żeby nie było. To w środku jest nasza karpatka, to jest taki budyń, coś takiego. I ciepłe przywozi. Słuchajcie, zapomnieliśmy, że kupiliśmy Zosi szampana na urodziny, a ponieważ urodziny obchodzimy Zosi 3 dni pod rząd już, 4 dni, <laughs> dobra, 4 dni pod rząd, to teraz będziemy otwierać dzisiaj rano szampana i będziemy pić z Zosią szampana firmy Solevita. Uwaga, Zosia, zatrząś nim?
Nie, bo się wyleje cały.
Lepiej nie. Dobra, to lekko. O, nie szczelił, uwaga.
Jak tak robiło?
Widziałaś?
Korek wpadł do konewki. Jakby chciał, to by tego nie zrobił.
No.
Jeszcze nalej sobie.
Ej.
Lej, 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 lej. Dobra. Dobra, pięknie.
Super ci poszło.
To do mamy, to na tatę, a to dla mnie.
Dobra.
Tak jest.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, niech żyje, żyje nam.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam.
No.
A kto?
Zosia!
Zosia!
No i pijemy tu.
W Polsce jest dużo lepsze.
Kakaowe. Kacie.
Smakuje ci twój szampan?
Tak.
Super.
Najważniejsze, że tobie smakuje, nie?
Ah.
Przy śniadanku jemy.
Tylko nie mlaskaj, proszę cię. Jak masz coś w buzi, to nie mów.
Tylko nie mlaskaj, proszę cię, nie usłyszeliście to. Chciałem wam powiedzieć, że dla mnie jest to mega fajne uczucie, jak obcy ludzie, których w ogóle nie znacie, piszą wam miłe komentarze i w ogóle jest to bardzo dziwne, że ktoś chce oglądać moją gębę, naszą gębę w sensie. Oczywiście doświadczyłem też już niefajnych komentarzy, typu na przykład człowieku, masz lustro, jak ty wyglądasz. Takie komentarze też były. W każdym bądź razie...
Ale my ogólnie komentarze usuwamy takie, wiecie, chamskie. Nie usuwamy komentarzy, które są krytyczne, takie, wiecie, że ktoś nam napisał, że coś robimy źle, ale takie, które są chamskie, gdzie nas ktoś obraża, takie hejtujące, to takie komentarze usuwamy. Dla naszego zdrowia psychicznego.
Także ten komentarz, że wyglądam jak pół dupy za krzoka, już jest usunięty, nie szukajcie go. Będę sobie siadał i wyróżniał niektóre komentarze, bo no mega mnie to cieszy, że ktoś pisze, że chce mu się, że ogląda. To teraz znajdźmy ostatni film. 32 komentarze. A, tutaj jest taki komentarz, do którego na pewno się odniesiemy. Ola bynajmniej bardzo chce się do niego odnieść. Kagol 4424. Bardzo serdecznie dziękuję za komentarz. Ola mówi, że twojego komentarza się odniesie. Agatka w podróży.
Agentka w podróży!
Agentka w podróży, serdecznie pozdrawiamy. Dziękujemy za wszystkie życzenia dla Zosi, bo było bardzo dużo życzeń pod filmami. Bardzo serdecznie wam za te życzenia dziękujemy.
Dziękuję.
Serdeczne pozdrowienia dla Przemka 7188, ponieważ nie mam pojęcia, kim jesteś, ale widzę, że pod każdym filmem praktycznie zostawiasz komentarz. Bardzo serdecznie też dziękujemy za to. No Wojciech! Wojciech 6983 to 69, nie wiem, co ma oznaczać. Będzie więcej, Wojtek 69. <laughs> Wojtek, chyba musisz zmienić nick. Dzisiaj z rana mamy dzień prania. Ani pranko zrobione. Tu jest jedno, tu wisi. Żeby nie było, tu też wisi pranko wszędzie. Dobra, zobaczymy teraz, czy wody trzeba nalać. Ognisko uszykowane na wieczór, gdybyśmy chcieli palić. Tu mam jeszcze trochę drewna i nasz cudowny piecyk. Słuchajcie, pokażę wam teraz patent. To jest 40 litrów wody. Nie chce mi się tego dźwigać, żeby próbować to jakoś do tej konewki wlać. Więc mam taki myk. Używam grawitacji. Po co dźwigać, co się męczy? Taki odpatent. Pokażę wam, jak to wygląda z tymi akumulatorami. Pobieramy 165, 260 ładujemy, 100% naładowania. Jeżeli akumulator jest niedoładowany, to na przykład 1800, 2, 2,5 kW daje słońce, a w momencie, kiedy widzę, że jesteśmy naładowani do pełna, to jest tak jak teraz. Po prostu ucina całą moc paneli na dachu. Bo widzicie, pobieramy 160, 260 ładuje. Tak Dobija jeszcze ten akumulator tymi amperami. Siema moi kochani, jadę po wodę. Powiem wam, czego się teraz dowiedziałem. Mianowicie na Elai tutaj w tym roku było ponad 250 aut na święta. Co spowodowało, że kosze na śmieci były przepełnione. Co z kolei spowodowało, że cudowni Niemcy poszli do gminy upomnieć się, dlaczego kosze na śmieci nie są systematycznie sprzątane. Chociaż gmina po prostu udostępnia te kosze na śmieci, żeby tu był porządek i gmina za to płaci ze swoich pieniędzy, wcale tego nie musi robić. Niemcy poszli z pretensjami, pomimo że stoimy na terenie prywatnym tej Natury 2000, pomimo że gmina za darmo daje kosze na śmieci, wcześniej policja mogła tylko tą drogą jeździć, bo to należało do gminy, a tu gdzie ja teraz jadę, tą plażą, to wszystko należało bezpośrednio do tej Natury 2000 i tutaj policja nie miała wglądu ani nic z tych rzeczy, ponieważ jest to teren prywatny. I ponoć, że gmina chce albo już oddała jakąś część tu bliżej, żeby policja miała tutaj wgląd. Paru dni jeździ tutaj policja, jeżdżą bardzo powoli, wszystkich obserwują. Istnieje wysokie prawdopodobieństwo, że będą chcieli zrobić tutaj jakiś porządek, typu na przykład wszystkich stąd teraz wyrzucą, bo jest tu mnóstwo aut, generuje to niesamowitą ilość śmieci, którą gmina musi wywozić. Oprócz tego zrobiło się zamieszanie z psami, które sobie po prostu Niemcy tutaj wolno puszczają i te psy biegają. Były tu przypadki, że pogryzły kogoś. U siebie chodzą z psami na smyczy, a tutaj zaczynają przesadzać, te psy sobie chodzą wolno, a jak im zwrócicie uwagę, to wam powiedzą, ale o co ci chodzi. Także może być ciekawa sytuacja tu na Elai. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyniknie. Ja dzisiaj policję też widziałem, jak przejeżdżała. <laughs> Wyszliśmy z Zosią na plażę, przejść się trochę po piasku. Idziemy zobaczyć, jaka jest woda. Ja w sumie dawno nie sprawdzałem, jaka jest temperatura wody. W ogóle plaża teraz fajnie wygląda, bo się zrobiło więcej piasku tu dookoła nas. Ej, nie jest źle. O kurczę, to takie nasze polskie morze. No naprawdę nie jest źle. Rzeka Neda. Około 6 stopni Celsjusza ma. Idziemy nagrać zachód. Nasz piękny domek w idealnym świetle. A my idziemy z Zosią. Zosia zabiera babcię z telefonem, czyli na łączach cały czas. Idziemy nagrać zachód słońca.
Pod ostatnim filmem Axel Alex dodał komentarz Dawid i jego pomysły. Tak, mam genialne pomysły, wiem o tym. Dzięki wielkie za komentowanie. Pozdrawiamy Cię serdecznie. No i cóż, to chyba by było na tyle dzisiejszego vloga. Dzień dobiega końca. Przy idealnym słońcu kończymy dzisiaj tego vloga. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że nas oglądacie, lajkujecie, komentujecie. Zapraszam Was na kolejne vlogi. Trzymajcie się, dzięki, cześć. A po zachodzie słońca niebo robi się teraz takie pomarańczowe.